Ma nastąpić całkowita likwidacja suwerenności polskiej oświaty. To właśnie jest Europejski Obszar Edukacji. Antywartości zamiast wartości. Genderowa tolerancja, inkluzja, klimatyzm, dieta planetarna. To wszystko te hasła, z którymi już można się spotkać w nowych przedmiotach edukacji zdrowotnej i obywatelskiej. A to są tylko jaskółki zmian, jak mówią urzędniczki z ministerstwa. Nie ma na to naszej zgody.
Ważne są dla nas nasze dzieci, nasze wnuki i wychowanie, które teraz proponuje minister edukacji, jest demoralizujące i dlatego musimy bronić, bronić naszych dzieci. Więc jakby mamy taką nadzieję, że tutaj jest taki teraz zalążek naszego protestu jako pierwszego, ogólno takiego polskiego, ale chcemy, żeby to przeszło na nasze miasta, jak Gdańsk, jak Bielsko-Biała, jak inne miasta, abyśmy się bardziej zjednoczyli, żebyśmy się my, rodzice, dziadkowie, nauczyciele zjednoczyli we wszystkich miastach i wtedy będzie ten opór i dzięki temu, że oprzemy się temu choremu, tej chorej edukacji pani minister, wywalczymy, odzyskamy nasze dzieci, bo w tej chwili jesteśmy po to, żeby walczyć o nasze dzieci i rodzice mają prawo do swoich dzieci. Jest łamana konstytucja w tej chwili i my musimy się temu przeciwstawić.
Edukacja zdrowotna ma być obowiązkowa, to ma być przymus. Antyrodzinne wzorce mają być na siłę wciskane dzieciom i młodzieży, nawet wtedy, kiedy dzieci, młodzież i rodzice tego nie chcą. Mają być na siłę wciskane, mimo że prawo, że konstytucja tego zabrania. Ze względu na tą siłę i na ten przymus można powiedzieć, że edukacja zdrowotna w swoim module edukacji seksualnej to będzie antyrodzinna piła łańcuchowa, która ma zniszczyć w dzieciach i młodzieży to, co będzie im potrzebne do założenia w przyszłości szczęśliwej rodziny.
Trzeba, żeby walczyć o przyszłość naszego narodu, za naszych najmłodszych, żeby byli wychowywani, a nie deprawowani.
Boli nas to, że łamane są prawa rodziców. Tutaj rząd mówi tyle o konstytucji, a przecież 48 paragraf rodzicom pozostawia kwestię wychowania. To oni mają decydować. I nie rozumiemy, dlaczego ten przedmiot ma być obowiązkowy. Ja sama uczę w UDR-ze tu i praktycznie wszystkie dzieci chodzą, ale nie wyobrażam sobie, żeby to miał być przymus. Chodzą, bo rodzice tego chcą, bo mnie znają, bo wiedzą, jak ich tego przedmiotu uczę.
Ale krzyknijcie do nas teraz głośno tył! Uwaga! Tak dla edukacji! Tak! Nie!
I teraz
Myślę, że tutaj powinniśmy być wszyscy, dlatego że to, co planuje nam Ministerstwo Edukacji Narodowej, to jest w ogóle pogwałcenie jakichkolwiek naszych praw i to jest zmiana w ogóle definicji tego, czym jest małżeństwo, czym jest rodzina. To jest zagrożenie dla naszych dzieci. A poza tym, że jestem politykiem i posłem, to prywatnie jak zrzucam garnitur, jestem tatą. Mam córkę, która chodzi do drugiej szkoły, do drugiej klasy szkoły podstawowej i nie zgadzam się z tym wszystkim, co tu się dzieje. Jestem zachwycony, że się Polacy budzą, ale pamiętajmy, że samo to, że się spotykamy, jest ta wspólna energia, wspólne wystąpienia jest niewystarczającym aktem niestety, dlatego że obawiam się, że mainstreamowe media nawet nie wspomną, a jeśli wspomną, to być może coś przekręcą w ogóle o tym dzisiejszym wydarzeniu, więc mogę uspokoić Polaków. Ze swojej strony, dzięki również wsparciu tego środowiska, które jest za panem redaktorem, wysłałem w zeszłym tygodniu 23 pytania w ramach interpelacji poselskiej na ręce pana marszałka Hołowni, licząc na to, że już pani minister Nowacka się zapoznała z tymi pytaniami, ma 21 dni na to, żeby odpowiedzieć. No i przygotowujemy, moje biuro poselskie, to jest rzecz, która jest dla mnie najbardziej istotna, zawiadomienie na prokuraturę o możliwości popełnienia przestępstwa i przekroczenia swoich uprawnień przez panią minister edukacji. Musimy zacząć nie tyle się spotykać i rozmawiać, to bardzo ważne, żeby budzić ludzi, dyrektorów, nauczycieli, rodziców, uczniów również, tych bardziej dojrzałych już, ale musimy również przełożyć to na dokumenty, dlatego że żeby coś się wydarzyło, żeby coś się zadziało w Polsce, żeby coś się zmieniło, to musimy zacząć korzystać również ze wsparcia poselskiego i staram się pomóc w tym zakresie, również działając we własnym interesie.
Ja w edukacji pracuję od wielu lat. Dzieci od 6 lat przy klockach Lego, sterowane robotyki, poprzez liceum, na studiach informatyka 4 lata, więc mam doświadczenie w edukacji wiele lat. Wiem, jak kluczowe jest zadbać o młodzież. Wiem, czym to, jak skorupka za młodu nasiągnie, jak to mówią, jakie są tego skutki. Jeżeli zaniedbamy jakieś pokolenie, no to będzie dziura po prostu. I ci ludzie w pewnym momencie mają 18 lat, idą na wybory i oni muszą wiedzieć, co powinni robić, czego się nie powinno robić. To sam jako młoda osoba też popełniałem wiele różnych błędów i wiem, jak źle potrafi być.
Trzeba walczyć, jeżeli to już jest ostatni moment, że możemy to zrobić, dlatego że wiemy, że już od wielu lat edukacja toczy się na dół, kuleje.
Kuleje, tak.
No i teraz, zwłaszcza teraz przyspieszyło po objęciu przez panią Nowacką ministerstwa, więc wiemy, jak to wszystko idzie i w takim tempie niesamowitym.
Resortu.
Myślę, że się nawet nikt tego nie spodziewał. A wiadomo, że pokolenia, dbałość o pokolenia to jest chyba najważniejsza rzecz, bo gospodarkę można odbudować, przezwyciężyć inne kłopoty.
Trudności, tak.
Natomiast jak zaniedbamy to, no to pozamiatane, powiem kolokwialnie.
Dlaczego tu jesteśmy?
Żeby chronić nasze dzieci, walczyć dla nich. Same niestety nie mogą nic zrobić w tej sprawie, nie są świadome, są niewinne, więc my jesteśmy za to odpowiedzialni, żeby ich chronić.
A my jesteśmy z daleka, z Bielska-Białej. Szczerze powiedziawszy, to pierwszy raz jestem na tego typu proteście. Jeżeli chodzi o protesty odnośnie, nie wiem, podnoszą wiek emerytalny. My jesteśmy, że tak powiem, dorośli ludzie, są jakoś przygotowani do zmian, tak? Możemy się zaadoptować, coś się zgodzić, możemy się wyprowadzić, jak nam nie pasuje. Ale atak na młode dzieci, które się po prostu kształtują, no to to jest coś, z czym nikt nie powinien się zgodzić. I szczerze powiedziawszy, manifestacja była bardzo, bardzo pokojowa.
Warto było przyjechać, pomimo że było zimno, a to atmosfera była gorąca. Myślę, że udana manifestacja, ciekawe przemówienia. Jeżeli nawet ktoś przypadkiem przechodził tędy, jakiś warszawiak, czy niekoniecznie, czy jakiś turysta, to może się zainteresował sprawą, zacznie szukać informacji na ten temat.
Ja powiem, że trzeba było przyjechać. Solidarność nie może milczeć, kiedy chcą Polskę niszczyć. Tak śpiewał Jan Pietrzak. Aby Polska była Polską, Solidarność musi jasno powiedzieć. Nie stop demoralizacji młodzieży i dzieci. Stop wtrącaniu do polskiego szkolnictwa treści, które są szkodliwe. Musimy jako Solidarność tutaj temu przeciwdziałać i po to tutaj jesteśmy. Dziękujemy wszystkim, którzy z nami przyjechali. Mamy nadzieję, że ten pierwszy krok, który zrobiliśmy, będzie jednocześnie drogą do zwycięstwa w obronie polskich dzieci i młodzieży.
Z polską edukacją od wielu lat się dzieje bardzo źle. Redukowane są treści edukacyjne, te treści są selekcjonowane. Ta ostatnia próba akurat w tej chwili, dlatego z tego powodu jesteśmy tutaj w Warszawie, to próba przede wszystkim narzucania pewnego modelu wychowawczego, odebrania rodzicom kontroli nad wychowaniem własnych dzieci. Jest to przede wszystkim sprzeczne z zapisami konstytucji i myślę, że to jest główny powód naszej obecności tutaj. Chcemy się po prostu przeciwstawić tym zakusom jak gdyby odebrania dzieci, wychowania i władzy rodzicielskiej nad rodzicami.
Opatrywał wóz trzymała, dumne wiersze pisał I kto szablę mógł utrzymać, ten formował legion wojska. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.